Cześć, witajcie. Dzisiaj mam dla Was rozpakowanie smartfona Archos 50B Platinum. Na samym początku chciałbym powiedzieć, że samo opakowanie naprawdę bardzo ładnie się prezentuje, choć niestety nie należy do najmniejszych, ale naprawdę bardzo ładnie wygląda. Na samym froncie mamy pokazanego naszego smartfona, jak on wygląda, jak się prezentuje. Mamy informację, że mamy Androida 4.4.2 KitKat, oczywiście Bluetooth, zainstalowane fabrycznie gry Gameloftu. W zestawie mamy etui typu Crystal Case, czyli taka przeźroczysta, takie plecki jakby, oraz mamy w zestawie kartę pamięci microSD o pojemności 8 GB. Na bokach najważniejsze informacje: czterordzeniowy procesor, wyświetlacz IPS 5-calowy, 3G, Dual SIM, aparat 8 megapikseli z lampą LED oraz GPS. Po tej stronie mamy cztery kolory: różowy, niebieski, czarny oraz etui przeźroczyste. W zestawie mamy trzy klapki, więc możemy sobie dopasować kolor na przykład do naszego nastroju, albo jak pożyczymy siostrze, to na przykład będzie różowy, jak tacie czarny, a dla nas będzie na przykład niebieski. Więc tutaj możemy sobie dowolnie zmieniać kolor naszego smartfona. I dalej mamy specyfikację techniczną. To tak, co nowego? 5-calowy wyświetlacz z multitouchem, rozdzielczość 960 na 540, niestety nie należy do najwyższych. Procesor 4 rdzenie, 1,3 GHz, pół GB RAMu, nie jest to niestety za dużo. Pamięć 4 GB plus karta pamięci 8 GB, aparat 8 megapikseli i 2 megapiksele. Dalej mamy Wi-Fi, slot microSD, Bluetooth 4.0, GPS, AGPS i dalej mamy część taką. I dostajemy takie etui. Przeźroczyste, jak już mówiłem. Zapewne jest gumowe. Może nawet sobie otwórzmy. Już mamy nasze etui. Tak, jest to takie gumowe etui. Tutaj jest takie matowe bardziej w środku. Wszystkie wycięcia mamy. To sobie za chwilę zobaczymy, jak będzie się prezentować na naszym smartfonie. Sam smartfon, muszę się przyznać, że już wyciągnąłem, żeby sobie zobaczyć, jak on wygląda. I też zmieniłem mu obudowę. Zaraz zobaczycie, na jaki ładny kolor.
Oczywiście nie możecie się mylić. Kolor różowy. A naprawdę nawet bardzo ładnie się prezentuje. Do samego smartfona przejdziemy za chwilę. Pod spodem tutaj widzę, o ile dobrze pamiętam, to tutaj mamy nasze klapki, niebieską i czarną dodatkowo. I oczywiście na telefonie mamy jedną, tutaj mamy różową. Tam do tyłu odłożymy. I tak, mamy tutaj no parę papierków, czyli o gwarancji i bezpieczeństwie. Tutaj zapewne jest tak instrukcja obsługi. I dalej mamy karteczkę o pomocy technicznej, różnych numerach itd., itd. Kabel micro USB, standardowy czarny, do ładowania i do przesyłania danych. Ładowareczka, zaraz sobie zobaczymy. Ładowareczka 1 A. Nie jest źle, choć bywały lepsze. I dalej mamy słuchaweczki, które niestety troszkę tandetnie wyglądają. Ale sporo producentów tak właśnie robi, że jakieś takie najtańsze słuchawki, żeby chociaż do rozmów na przykład biznesowych jakieś wystarczyło, a do muzyki to musimy sobie we własnym zakresie coś zorganizować. Ok, mamy nasze etui już na telefonie. Dokładnie sam telefon obejrzymy sobie później. Ok, mamy już sam telefon. Nie wiem, czy jest dobrze wszystko wyostrzone. Chyba tak. Tak się prezentuje. Na razie mamy tutaj jeden ekran. Na razie działa całkiem przyzwoicie. Zdarzają się tutaj jakieś takie momenty, gdzie telefon musi dłużej pomyśleć. Ale na razie się prezentuje bardzo ciekawie. Oczywiście w recenzji opowiem Wam więcej na temat tego smartfona, co dokładniej tutaj w nim siedzi i jak się spisuje oczywiście. Na razie dziękuję Wam za uwagę. Do usłyszenia do kolejnych filmów. No i na razie cześć.